Siema, z tej strony Gnor, dzisiaj jestem w Shakesie, jak widzicie, dawno nie było odcinków Shakesa, dawno nie było, no Shakesa na moim kanale. No i no, mam dwudziesty piąty poziom ka kart, jeszcze do końca nie mam zrobione, jeszcze tu mi trochę zostało. Ale jak mam dwudziesty piąty poziom, możemy zrobić twierdzę. I w lochach tu są podstępy, bo patrzcie, co z-, tu odblokowałem te lochy. Na trzeci poziom tu wbiłem i tu na ósmy poziom. Mam, no, trochę pieniędzy, nie powiem, że tego. W gildii, no, no tak. Do, czekaj, ja dzisiaj w gildii wpłacałem? Tak, wpłacałem, dobra. To więc zakładamy twierdzę. czternaście minut, tak? To w tym czasie, jak się buduje nam twierdza, zaatakujmy kogoś na arenie. Widzę, że tu są takie, o tego na przykład. Przegrałem. Kogo już chyba kręciłem dzisiaj, tak. To zakręćmy jeszcze raz. Dobra. No prawie grzybki. Po co mi hajs? To, albo dobra, mam pomysł, lochy zrobimy. Tu. Cały hajs przy-, wydałem. Jak będę miał już twierdzę, to będę mógł zbudować to. To. I już będziemy się tu rozwijać pomału. Będę mógł już niedługo kamienie w, do, w rzeczy, kamienie wsadzać. No to czekaj, no to mieliśmy dać tutaj, tak? Ten szkielet. Nie ma z nim szans. Z tym też chyba nie ma szans. No, bo to jest mak. Hmm, w zbrojowni. Niepotrzebny mi. Nie. Gabinet magii. Inteligencja, siła, nie. A i tak nie ma pieniędzy. To sobie weźmy to. I poczty nic nie mam.
No, tu moje walki mam na razie za mały ten. Tu Dawida atakowałem, ale Dawid nie będzie grał, bo zapomniał hasła do konta. Muszę go namówić, żeby sobie nowe konto zrobił. To trzeba usunąć. Nie, tego nie. To. Jak to usunąć? A dobra, niech sobie to będzie. Mm-hmm. To ja zrobię cięcie i będziemy widzimy się, jak się z... już będzie kilka sekund do końca. Dobra, już jesteśmy po przerwie tu. <laughs> Tak wygląda pierwszy poziom twierdzy. Bardzo fajnie. Teraz trzeba zrobić mm, kamieniołom i dart, tartak. I teraz mogę te, tyle rzeczy zbudować. Co to jest? Kwatera robotników. Ja najpierw muszę to zbudować. Albo twierdzę. Nie. Twierdzę jest ten. No to najpierw to zbuduj. czternaście. Trwa budowa. Więc myślę, że no taki pięciominutowy odcineczek wystarczy, bo tu już nie ma co robić. Chyba, no bo no nic tu nie ma do roboty. O, albo to można jeszcze kupić. Dobra, więc subskrybujcie, komentujcie. Pa, pa.